Cześć, witam Was na kanale Rafał Koduje. Dzisiaj myślę, że będzie to ostatni już odcinek w tym roku i też chciałem go zrobić trochę w innej formule, a mianowicie podzielić się z Wami swoim doświadczeniem i przemyśleniami na temat rozmów kwalifikacyjnych. I głównie myślę, że odcinek będzie dedykowany dla osób, które są jakoś na początku swojej kariery programistycznej i chciałyby zostać frontendowcem albo chciałyby zmienić pracę może na lepszą, lepiej płatną. Myślę, że te spostrzeżenia, które w tym filmie zawarłem, pomogą w zdobyciu takiej właśnie lepszej, wymarzonej pracy. Zapraszam. Przygotowując się do rozmowy kwalifikacyjnej, to co na początek bym zrobił, to na pewno w oparciu o ogłoszenia rekrutacyjne przemyślałbym, co dokładnie chcę powiedzieć osobom, które będą mnie rekrutowały. To musi być taka historia mojej osoby, która jest spójna merytorycznie i również ciekawa, tak żeby chciało się ją słuchać. W ten sposób przeprowadzę rekruterów poprzez ścieżkę takich wątków, tematów, w których potencjalnie czuję się silny, czy powinienem czuć się silny. I wciągnięci w tą rozmowę, słuchający tej opowieści o mnie, będą zadawać pytania, tak, jako taka interakcja rozmowy, w tematach, które będę omawiał, czyli w tematach, w których jestem silny. Odwrotne podejście to jest takie, że po prostu idę na rozmowę kwalifikacyjną, siadam, zadają mi pytania, ja na te pytania staram się odpowiedzieć. To jest analogiczna sytuacja, jak wchodzi bokser do ringu, stoi przy narożniku i czeka na zadawane ciosy. No, duża część mu się uda osłonić, ale niektóre są tak zaskakujące, że jednak go trafiają. Chcemy tego uniknąć. Do tego przygotowania warto to przygotowanie sobie gdzieś rozpisać, tak? Można to zrobić na kartce papieru, można to zrobić używając któregoś z programów do tego dedykowanych. I ja na przykład mógłbym Wam polecić taki program darmowy. Zaraz tu się przełączę, pokażę Wam, jak to wygląda. O, i to jest taki program, który się nazywa EdrawMind. I przygotowując ten właśnie odcinek, który się nazywa Rozmowa kwalifikacyjna frontendowca, chcę omówić takie cztery główne tematy. Przygotowanie, aplikacja, pasja, współpraca.
Każdy z tych tematów mógłby mieć jeszcze subtopic. Tak? Ten subtopic jeszcze mógłby mieć jeszcze kolejny subtopic. Każdy subtopic może mieć też, czy też topic może mieć, tak jak tutaj wpisałem, szczegółowo opisane, co chcę powiedzieć w danym wątku. Można to również drukować. Skasuję sobie tu ten subtopic. Można to również wydrukować, żeby mieć to w formie papierowej. Można to przesuwać, jeżeli chcemy w innej kolejności opowiadać. No oczywiście można kasować. Także są do tego programy, które ułatwiają nam takie mentalne, zrobienie takiej mapy mentalnej tego spotkania, tej rozmowy kwalifikacyjnej. To, co bym radził jeszcze dodatkowo, żeby każdy z tych wątków, które będziecie chcieli poruszyć na rozmowie kwalifikacyjnej, żeby nagrać sobie na kamerze i na przykład dzień później albo 2 dni później odczekać, 2 dni później powiedzmy odtworzyć sobie to swoje wystąpienie i zobaczyć, czy ta historia, która jest nagrana, jest przekonywująca. Tak? Można też ten film pokazać osobie jakiejś bliskiej, koledze, koleżance, niech ona wypowie się, co tam jest dobrze, co jest przekonywujące, a co wymagałoby poprawy. Dobra, i to tyle myślę, jeżeli chodzi o przygotowanie. Bodaj jednym z najważniejszych elementów rozmowy kwalifikacyjnej to jest rozmowa na temat waszego portfolio. I oczywiście portfolio w przypadku dewelopera to jest działająca aplikacja. Celowo tutaj mówię na temat w liczbie pojedynczej, że jest to aplikacja, ponieważ uważam, że nie musimy tworzyć wielu aplikacji i wysyłać linki do repozytoriów do nastu aplikacji. Wystarczy, że będzie to jedna aplikacja. Skoncentrujmy uwagę osób, które się przygotowują do przepytania nas. Skoncentrujmy tą uwagę na jednej aplikacji, ale ona musi zawierać konkretne elementy. I do takich elementów ja zaliczyłbym formularze, ponieważ w zasadzie każda aplikacja posiada taki czy inny formularz, chociażby formularz logowania się do tej aplikacji. I tutaj również w tej aplikacji uważam, że powinien być formularz z walidacjami. Te dane wprowadzone przez użytkownika powinny być następnie z tego formularza wysłane na serwer. Na tym serwerze powinny coś sprawdzać i dostawać z powrotem jakiś respons. Czyli mamy drugi element, to jest współpraca z serwerem.
Powinna się taki element pojawić w tej aplikacji. To, co jest absolutną koniecznością obecnie, to jest to, żeby ta aplikacja, jak będziecie ją pisać, żeby sięgnąć po jakieś narzędzie. Mam tu na myśli framework. I to może być Vue, może być React, może być Angular, w zależności od tego, gdzie czujecie się mocni, na jakie stanowisko aplikujecie. Tak? To jest absolutny must have. Przydałoby się, żeby wykorzystać nie czysty CSS, tylko jakiś metajęzyk, na przykład Sass. Wskazane również byłoby, żeby skorzystać z jakiejś biblioteki zewnętrznej, żeby osoby przepytujące Was widziały, że aha, okej, umie korzystać z bibliotek zewnętrznych, fajnie. I takim przykładem może być na przykład biblioteka chociażby Bootstrap, tak, do stylowania elementów. Opłaciłoby się za to, żeby ta nasza aplikacja, którą przygotowaliśmy, żeby zawierała też jakieś animacje, żeby ona nie była taka statyczna, tak, żeby tam również była jakaś, może nie bardzo rozdmuchana, ale żeby była animacja, która coś tam będzie dynamizować na tej naszej stronie. Ok? Powinno się, kolejny element, skalowalna, czyli żeby był podział na moduł główny i moduły funkcyjne. Ważne też jest, żeby ta aplikacja była resizowana, żeby ona dobrze wyglądała i na laptopie, i na komórce, żeby te elementy wszystkie były fajnie spasowane i żeby ten interfejs był taki przyjazny dla użytkownika. Warto byłoby zawrzeć w tej aplikacji jakieś wzorce projektowe i opowiedzieć o tych wzorcach projektowych. W rozmowach kwalifikacyjnych, w których brałem udział, to prawie zawsze się temat wzorców projektowych pojawia. I tutaj mogę jako przykład podać, nawiązując właśnie do tego wcześniej wymienionego formularza i komunikacji z serwerem, to w Angularze na przykład można by użyć serwisu, tak, że komponenty nie komunikują się bezpośrednio między sobą, tylko wykorzystują do tego serwis, który jest także odpowiedzialny za komunikację z serwerem. Tak, poprzez serwis przechodzą te informacje. No i taką wisienką na torcie, którą opłaciłoby się w tej aplikacji zawrzeć, to są testy. Testy jednostkowe to jest must have, ale ja bym poszedł dalej i bym napisał również end-to-end testy. To będzie świadczyło o tym, że nie poprzestajecie tylko na wykonaniu aplikacji, na tych testach jednostkowych, takich, które sprawdzają pojedynczą funkcjonalność, tylko że idziecie dalej i sprawdzacie działanie aplikacji jako całości, czyli robicie end-to-end test. No i myślę, że to byłyby takie elementy, które powinny być w aplikacji. I tu bym chyba postawił kropkę, jeżeli chodzi o portfolio. Dobrze byłoby w czasie tej rozmowy kwalifikacyjnej, żeby pokazać, że jesteście faktycznie pasjonatami informatyki, kodowania, frontendu. I tutaj trzeba by pokazać, że nie tylko oglądacie filmiki na YouTubie i staracie się zreplikować rozwiązania, które tam się znajdują, do swojego własnego kodu, ale że poszukujecie szerzej, poszukujecie głębiej, sięgacie do dokumentacji źródłowej. Dokumentacja źródłowa powinna być takim naturalnym miejscem, gdzie szukacie informacji o pewnych rozwiązaniach, ponieważ filmiki na YouTubie mogą zawierać błędy, mogą zawierać kod, który został zdeprecjonowany. Takich błędów teoretycznie dokumentacja nie powinna zawierać albo zawiera ich w jakimś tam bardzo minimalnej ilości. Kolejna rzecz, która podkreśli, że jesteście pasjonatem, to będzie to, że śledzicie, macie takich mentorów w sieci, których śledzicie. Warto wtedy podać konkretnie, jacy to są ludzie. To może być kanał na YouTubie, to może być kanał na Instagramie, który oglądacie. I tu może paść pytanie, oczywiście, jaki ostatnio materiał, co nowego się dowiedzieliście w związku z tym, że śledzicie tego mentora. I w takim przypadku trzeba powiedzieć, co nowego się pojawiło. To, że jesteście pasjonatem, będzie także świadczyło o tym, że śledzicie nowe releasy oprogramowania, w którym pracujecie. I to raczej na pewno zostanie zweryfikowane. Czyli jeżeli pasjonujecie się Angularem, to co w ostatniej wersji Angulara pojawiło się na rynku? Warto znać to, znać, co weszło w tym ostatnim releasie i z czym to się wiąże, ta zmiana. Co ona ułatwia, co ona rozwiązuje. Z dużym prawdopodobieństwem spotkacie się z pytaniem na temat tego, w jaki sposób rozwiązujecie problemy, które napotykacie podczas programowania.
I tutaj ja bym odpowiedział w ten sposób, że dwutorowo. Jeden to jest koledzy, do których się zwracam z takim pytaniem i wspólnie jakoś staramy się rozkminić, jak ten problem rozwiązać. To będzie świadczyło o tym, że jesteście nastawieni na współpracę i to na pewno będzie pozytywem. A drugą rzeczą też pochwaliłbym się tym, że szukam w internecie rozwiązań. Jeżeli wiem, że kolega jest, koleżanka zajęty, wtedy nie siedzę, nie czekam, aż się zwolni, tylko szukam w internecie. I taką na pewno skarbnicą informacji w internecie jest Stack Overflow. Ja w swojej historii w zasadzie nie spotkałem się z problemem, o którym nie pisano by w Stack Overflow, bądź pisano by w ten sposób, że naprowadziłoby mnie to, jak rozwiązać ten mój problem. Tak? Niekoniecznie zawsze jest podane na tacy rozwiązanie, ale czasami mogę to, co jest tam napisane, wykorzystać pośrednio i znaleźć jakieś rozwiązanie nurtującego mnie zagadnienia. I tu warto opisać, bo pewnie padnie takie pytanie, jaki to był problem. Dokładnie czego on dotyczył i właśnie metoda jego rozwiązania. Czy rozszyfrowywaliście to rozwiązanie z kolegą, koleżanką, czy też sięgaliście do Stack Overflow i co tam na ten temat było napisane. Kolejny element, który na pewno się pojawi w czasie rozmowy kwalifikacyjnej, to współpraca. Warto się do tego przygotować, co się chce powiedzieć i znać zagadnienie. Zakładam, że w większości jednak przypadków traficie do zespołu deweloperskiego, że to nie będzie pojedyncze, samodzielne stanowisko frontendowca, tylko będziecie pracować w jakimś zespole tworzącym oprogramowanie. I będzie istniał branch główny, produkcyjny. W przypadku, kiedy będzie zachodziła konieczność zrobienia jakiegoś feature'a albo poprawienia czegoś na branchu produkcyjnym, wtedy będziecie się wybranchowywać na jakiegoś feature brancha, release brancha albo hotfixa i tam będziecie dokonywać zmian. Po ich zaakceptowaniu, po przetestowaniu będziecie się z powrotem domerge'owywać do tego brancha głównego, z którego będzie robione wydanie. Ok? I tutaj pojawia się system kontroli wersji. Musicie wiedzieć, jak tam pracować w systemie kontroli wersji. Takie komendy jak git pull, git push, merge, rebase, cherry pick powinny być Wam znane, powinniście wiedzieć mniej więcej, jak ten system kontroli wersji ogarniać.
Drugi element współpracy to myślę, że opłaci się pochwalić, jeżeli macie takie doświadczenie ze współpracy z backendowcem. I tutaj też są różne narzędzia do tej współpracy. Takim chyba najpopularniejszym jest Swagger, gdzie można podpatrywać, jakie są requesty, jakie są responsy. Warto o tym, opłaci się nadmienić o takiej współpracy, jeżeli taką współpracę macie. Jeżeli nie, to może warto byłoby zadbać, żebyście z jakimś kolegą backendowcem coś takiego przetestowali, taką współpracę, żeby pokazał Wam, poświęcił kilka chwil i pokazał Wam to narzędzie. No i ostatni element współpracy to jest współpraca z samą przeglądarką. Podstawowym narzędziem frontendowca to jest przeglądarka i wszystko to, co ona dostarcza w Developer Tool, czyli szybkość debugowania kodu, znajdowanie błędów, korzystanie z możliwości pracowania ze stylami, czyli zmieniania w przeglądarce, ostylowania pewnych elementów. To jest również korzystanie z ruchu sieciowego, odczytywanie tego ruchu sieciowego. To jest śledzenie, jak zmienne się zmieniają w trakcie wykonywania programu, czyli stawianie, zapinanie się na jakimś elemencie kodu i potem śledzenie zmian krok po kroku. Tak to warto byłoby na taką rozmowę kwalifikacyjną ten aspekt mieć opanowany i nawet powiem dalej, że może nawet bardziej przyda się to w pierwszych dniach pracy, aniżeli może na rozmowie kwalifikacyjnej. Mam nadzieję, że ten odcinek pomoże przynajmniej części z Was w otrzymaniu lepszej pracy, ciekawszej, może lepiej płatnej. Tak jak powiedziałem, odcinek powstał w oparciu o moje własne doświadczenia i moje przemyślenia. Jeżeli w Waszych rozmowach kwalifikacyjnych pojawił się wątek, którego ja nie zawarłem w tym odcinku, to myślę, że byłoby cenne i wskazane, żeby się tym wątkiem podzielić w komentarzu do tego odcinka. Niewykluczone, że jeżeli tych wątków będzie kilka, to nagram kolejną drugą część rozmowy kwalifikacyjnej w oparciu o właśnie te Wasze dodatkowe elementy, które się u Was pojawiły w czasie rozmowy kwalifikacyjnej. A na dzisiaj dziękuję Wam bardzo za uwagę i żegnam. Do zobaczenia do kolejnego filmu na kanale Rafał Koduje. Cześć!
Złote myśli.